Dziś złożymy rowerek biegowy Rapid. W opakowaniu znajdziesz ramę z zamontowanym tylnym kołem i siedziskiem, przedni widelec, przednie koło, kierownicę z dzwonkiem, dwa wkręty mocujące przednie koło, dwie nakładki na wkręt, wkręt mocujący przedni widelec, nakładkę na wkręt, metalową nakładkę na ramę, zestaw dwóch kluczy montażowych, zaślepkę do ramy. Zaczynamy od montażu przedniego koła z widelcem. Będziemy potrzebować wkrętów, nakładek i dwóch kluczy montażowych. Zwróć uwagę, by oznaczenie drive na kole było ustawione we właściwym kierunku. Nakładamy nakładkę i przykręcamy wkręt. Gotowe! Teraz wsuwamy przedni widelec w ramę, tak by schował się w zawias. Przechodzimy do montażu kierownicy. Na górną część widelca kładziemy nakładkę i nakładamy kierownicę. Teraz dokręcamy śruby na zaciskach zabezpieczających kierownicę, tak żeby kierownica była w odpowiednim ułożeniu. Zabezpieczamy ją jeszcze od góry nakładką i przykręcamy wkrętem. Gotowe! Wysokość siodełka można regulować za pomocą śruby znajdującej się na rurze. Zwróć uwagę, by oznaczenie minimalnego wsunięcia na wsporniku znajdowało się wewnątrz rury. Po ustawieniu siodełka na odpowiedniej wysokości dokręcamy śrubę. W zestawie jest też zaślepka. Wkładamy ją tutaj. Rowerek gotowy do jazdy. Przed każdą jazdą upewnij się, że wszystkie elementy łączące są dopasowane i dokręcone. Dzwonek jest już zamontowany, ale jeśli chcesz go przełożyć lub zmienić jego położenie, nic prostszego. Możesz przenieść rowerek za ramę lub kierownicę. Udanych wypraw z Rapidem!